Prowadzi teraz swoją grę Lössl. On się porusza po linii bramkowej. Slisz 1-0 dla Legii.
Na nic tańce. Bardzo pewnie Bartek Slisz. Bardzo dobry mecz. Jeszcze tam spojrzenie takie Bartka po wykonaniu. W środek, pewnie pod poprzeczkę.
Oj, do piłki idzie Cho Gyo-sun. On tutaj ma zdobywać bramki dla Midtjylland, ma tutaj potwierdzać swoją reputację znakomitego strzelca z Ligi Koreańskiej. Jeszcze pociera ten punkt 11 metrów, jakby chciał go tam troszkę rozgrzać. Ale może ta uderzona piłka będzie lecieć szybciej. Nie wiem, co tam Kacper Tobiasz reklamuje, jakieś zachowanie Lössla, żeby tam też nie dekoncentrował. Cho kontra Tobiasz. Jeszcze tutaj odetchnął Koreańczyk. Cho Gyu-son. On bierze rozbieg. Mamy tutaj cały czas pierwszą serię i 1-1.
Pewnie, bardzo dobre uderzenie Koreańczyka. A tam jeszcze jakieś dyskusje. Kacpra z bramkarzem. Midtjylland uspokaja to wszystko arbiter ustawiony na linii.
Większość karnych w ostatnich sezonach dla Legii strzelali Josue i Pekhart. No ale wiadomo, że w konkursie rzutów karnych, no to tak sobie tutaj dzielić tego nie można. Zresztą Pekharta w tym konkursie nie zobaczymy. Teraz Ernest Muci. On staje naprzeciwko bramkarza Midtjylland. Muci kontra Lössl. Druga seria rzutów karnych. Muci! O, jak profesor!
Uspokoił. Uspokoił bramkarza Midtjylland bardzo pewnie, bardzo spokojnie. Zaczekał, co zrobi rywal i w drugi róg. Oszukany bramkarz Midtjylland.
No i teraz do piłki idzie Juninho, to stoper Midtjylland.
Stoper i człowiek, na którym oparte są te dobre, stałe fragmenty. Świetnie czujący się w walce w powietrzu, dobrze wyprowadzający piłkę. Ale to jest gracz, który reaguje bardzo nerwowo. Pokazał w pierwszym spotkaniu, że nie do końca trzyma nerwy na wodzy. Jego zachowanie w sytuacjach, których musiał bronić, nie zawsze racjonalne.
No i teraz Juninho. Głową tego karnego strzelać nie będzie. Tylko lewą nogą Juninho kontra Tobiasz. Juninho i 2-2.
Jednak pewnie wytrzymał ciśnienie. Panko.
No i teraz Pankow.
Radovan Pankow, trzecia seria przed nami. Czy się w 5 seriach skończy? To też nie jest powiedziane, ależ tutaj nerwy przeżywają wszyscy. Mocno zaciśnięte kciuki przez kibiców Legii. Pankow zastąpił w tym meczu Jędrzejczyka, który tutaj mocno poturbowany w trakcie spotkania. Pankow, trzecia seria, Pankow! 3-2 dla Legii.
Bardzo pewnie, po raz kolejny bardzo dobrze wykonany rzut karny. Zresztą po wejściu Pankow pierwsza akcja niezbyt pewna, a później już zdał egzamin.
Pięknie zatrzepotała siatka potem karnym Pankowa. A teraz już pod presją Midtjylland idzie z piłką Andre Remer. On na boisku pojawił się dopiero w dogrywce.
To może teraz Kacper, to jest ten moment.
Oczywiście tam te flagi cały czas w ruchu. Już tam cała trybuna robi wszystko, żeby zdeprymować Remera. Remer kontra Tobiasz. Remer! Ach!
Jaj, blisko.
Lewą ręką. Wydawało się, że Tobiasz mógł tę piłkę sięgnąć. Zobaczymy, jak to wyglądało na powtórce. 3 serie i 3 z kompletem goli.
Dobre uderzenie, ale blisko, blisko już wyczuwa intencje strzelców Kacper Tobiasz.
Blaž Kramer, czwarta seria. Zobaczymy, jak Słoweniec. Dwie bramki, bardzo ważne bramki w tych eliminacjach. Ale teraz pora strzelić trzecią. Kramer jest! Przy słupku i nie zdążył Lössl.
Mocno, ale po raz pierwszy wyczuł intencje strzelca duński bramkarz.
Idzie do piłki Sørensen. On ma trud 120 minut gry w nogach.
No i kilometry. Nie wiem, czy to nie jest gracz, który najwięcej dzisiaj przebiegł.
Spokojnie tam sobie czeka Tobiasz. Dopiero teraz ustawia się na linii. Sørensen lewą nogą będzie uderzał na bramkę Tobiasza. Sørensen 4-4.
No to już teraz każda seria jest decydująca. Zaczynamy od piątej. Idzie Josue. Strzelił 9 bramek dla Legii z karnych. Normalnie, w regularnej w meczach. Ale zdarzały mu też się karne niestrzelone. Teraz już sobie na to nie może pozwolić. Kapitan Legii. Nie zdejmował go Runjaić, trzymał go tutaj przez całe 120 minut. Także po to, żeby Josue tego karnego strzelił. Złapali się teraz legioniści tam mocno ściskając kciuki za Josue, bo wiedzą, że jeśli strzeli Portugalczyk, to potem może być wielka szansa i wielka presja na zawodniku Midtjylland, ale najpierw trzeba wykonać swoją robotę. Josue kontra Lössl, jest 5-4.
Obawiałem się bardzo tego rzutu karnego.
Tak tam troszeczkę chciał deprymować Lössl Josue, no to Josue, a jakże, no nie odmówił sobie tego, żeby duńskiemu bramkarzowi się zrewanżować. No i strzelać będzie Nikolas Dyhr. Lewy obrońca, który tutaj wszedł na boisko za Paulinho.
No niech się.
Paulinho bohaterem tego czasu podstawowego.
To niech Dyhr będzie antybohaterem.
Karnych.
Tak jest, niech się pomyli.
Trzymamy kciuki za Tobiasza. Czy będzie potrzebne karne? Dyhr kontra Tobiasz. Dyhr!
Ajajaj.
5-5.
Znowu blisko.
Z krótkiego rozbiegu, z dwóch kroków strzelał Nikolas Dyhr. No i ruszył już, wiedział, że jako szósty, jeżeli będzie potrzeba, strzelać będzie Maciej Rosołek. Było 6-5 w karnych w finale Pucharu Polski. Było 6-5 w karnych w Superpucharze. Niech będzie też 6-5 w walce o fazę pucharową pucharów, o fazę grupową pucharów. Rosołek! Rosołek! Jest 6-5 i znów Legia prowadzi i znów rywal pod presją. Bezbłędnie strzelają legioniści.
Jak Bartek Slisz w środek bramki.
No i teraz do piłki, z piłką idzie Stefan Gartenmann.
On też pojawił się na boisku w trakcie meczu.
Jeden ze słabszych punktów w pierwszym meczu Legii na wyjeździe.
Gartenmann i Tobiasz. Szósta seria. Gartenmann, Tobiasz!
Tak jest!
Legia w fazie grupowej Ligi Konferencji Europy. Zdjął Kacper koszulkę, niczym kiedyś Messi na Santiago Bernabeu, pokazać swoje nazwisko kibicom. Tak, to ja wybroniłem tego karnego. Legia awansuje do fazy grupowej. Legia zagra 6 spotkań tej jesieni w europejskich pucharach. Piłkarze Midtjylland nie mogą uwierzyć, bili się dzielnie. Tu wszystko było bardzo równo, ale to się musiało kiedyś skończyć i skończyło się na korzyść Legii Warszawa.
Jest Legia, nie ma nudy. Legia gra tej jesieni w europejskich pucharach. Brawo Kacper! Po jego interwencji w meczu z Austrią, przy sytuacji sam na sam, przy 2-0, utrzymał Legię w grze o puchary. I teraz znowu stanął na wysokości zadania. Brawo Kacper Tobiasz!
Wyściskał go Arkadiusz Mala.